W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Volkswagen zaprezentował sportowe auto o nazwie Scirocco. Bardzo szybko zdobyło uznanie wśród miłośników takiego stylu. Po, w następnej dekadzie, a w, konkretnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, y, wprowadzono drugą generację Scirocco i auto stało, z-, z-, zdobyło niejako miano auta kultowego. Było produkowane do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i przerwa trwała szesnaście lat. W zeszłym roku Volkswagen wprowadził trzecią generację tego modelu, niejako reaktywował w zasadzie model Scirocco. Ta wersja Scirocco ma pod maską benzynowy silnik o pojemności dwóch litrów z turbodoładowaniem, e, która, z turbodoładowaniem i o mocy dwustu koni mechanicznych. Silnik, e, to tak zwana jednostka T S I, czyli turbodoładowana, o czym już mówiłem, a, e, i wyposażona w bezpośredni wtrysk paliwa. E, to w zasadzie obecnie jest znak rozpoznawczy silników Volkswagena, zarówno wysokoprężnych, jak i benzynowych. Właśnie bez, wszystkie, niemal wszystkie to, to jednostki z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Model Scirocco został wyposażony w skrzynię D S G, to jest skrzynia preselekcyjna, taka nazwa dosyć karkołomna, a chodzi o to, że jest to skrzynia składająca się z dwóch przekładni manualnych w jednej obudowie, tak najprościej określając. Natomiast obsługuje się tą przekładnię tak jak skrzynię automatyczną, czyli mamy manetkę z, z kilkoma, dokładnie z czterema trybami jazdy, trybami pracy, czyli parking, jazda do tyłu, neutral, czyli tak zwany luz, drive, czyli jazda do przodu oraz tryb sport, czyli bardzo przydatny podczas dynamicznego przyspieszania. W takim trybie skrzynia wymusza na silniku podwyższenie obrotów, co skutkuje właśnie szybszym, bardziej dynami-, bardziej dynamiczną jazdą. Scirocco, jak każdy rasowy samochód sportowy, jest dwudrzwiowy. Czyli żeby, żeby wejść do tyłu, musimy odsunąć fotel.
Jest to dosyć prosta operacja z odsunięciem. No, wejście do tyłu nie jest już takie proste, aczkolwiek nikt przecież tego samochodu nie produkował z myślą o tym, że będzie to samochód rodzinny. No, spróbujmy wejść do ośrodka. Siedzi się tu nawet dosyć przyjemnie, aczkolwiek lekkie uczucie klaustrofobii, ponieważ dach opada do tyłu i nad głową jest niewiele miejsca. Ciekawe, jakby tutaj sobie poradził koszykarz Czarnych Słupsk. Nazwa Scirocco nie jest obca miłośnikom sportowego stylu i dynamicznej jazdy. Przez ponad trzydzieści lat tak nazywał się kultowy model Volkswagena. Jego produkcję zakończono osiemnaście lat temu, ale przed rokiem Scirocco powróciło. Tyle że w nowoczesnej edycji niewiele mającej wspólnego z dawnym modelem. Jednak patrząc na to auto, trudno nie oprzeć się wrażeniu, że pójdzie ono w ślady swojego poprzednika. Na szosie w trakcie jazdy Scirocco przypomina pocisk i wcale nie trzeba szybko jechać. Uwagę zwraca nie tylko wyglądem, ale również pięknym brzmieniem układu wydechowego. Oczywiście drugim po sportowej stylistyce atrybutem tego samochodu jest silnik. dwa litry pojemności i dwieście koni mocy. Taka dawka wystarcza znacznie większym pojazdom, a co dopiero w sumie niewielkiemu Scirocco. Siedząc za kierownicą trudno się powstrzymać od duszenia pedału gazu do oporu. Co ważne, dynamiczna jazda wcale nie skutkuje częstymi wizytami na stacjach benzynowych. Jak na taką moc silnik jest w miarę oszczędny. Tajemnica tkwi w technice bezpośredniego wtrysku benzyny i aerodynamicznej sylwetce nadwozia. Największa naszym zdaniem frajda w prowadzeniu tego samochodu to pokonywanie zakrętów. Bo choć jest ono lekko podsterowny, czyli ma tendencję do wyrzucania przodu nadwozia na zakręcie, to jednak świetnie zestrojone zawieszenie pozwala na całkowite panowanie nad autem. A pokonywanie zakrętów uprzyjemnia świetny sprzęt audio. Zresztą bez dobrej aparatury taki wóz nie miałby wzięcia.